Like a Hellcat.
Cześć siemanko, jestem Titi, a dzisiaj przedstawię Wam dwie niesamowite powtórki w wykonaniu gracza No Camo No Skill. Pierwsza, jak widzicie, będzie na Black Prince'ie, czyli siódmotierowym heavyku, na mapie Portiomato, a druga na radzieckim ISie trzecim na mapie Kastylia. Ale więcej Wam chyba nie zamierzam spoilerować. No i po prostu z czasem zobaczycie, jak rozegrają się te bitewki, albo właściwie jak zostały rozegrane. Jak już wspominałem, pierwsza jest na Black Prince'ie, czyli czołgu troszeczkę kontrowersyjnym, jeżeli można to tak nazwać. Dlaczego? Inni uważają, że jest dobry, inni, że słaby, a trzecia grupa w ogóle nim nie gra i mówią, że słaby, że średni, że nie wiedzą, a tak naprawdę ani razu nie zagrali. Ja szczerze pograłem trochę tym czołgiem, no i wtedy to nie był jakiś świetny, no ale jak widzicie teraz, to naprawdę troszeczkę potrafi. Kolega w ogóle rzucił się na sam środek, troszeczkę mu się nie dziwię, no bo jednak czołg ten ma pancerz, ma HP, ma działo, DPM. I to są jego zalety. Działo, pancerz, no działo to. Działo, działo, działo. Pancerz i jeszcze HP, bo też nie jest jakoś mało, 1450. Tyle to ma prawie IS trzeci, tak? No i Tygrys P też ma tyle, ale jednak nie jest tak dobry, właśnie jak Black Prince. Można rzec, że jest właściwie idiotoodporny. Dlaczego? Bo widzicie, no przeciwnicy nie radzą po prostu sobie z naszym pancerzem. Mamy świetny DPM. Jeżeli rzuci tak jak teraz nas rzuciło, no to po prostu robimy roboty, furorę, rozwalamy system. Jednym czołgiem, który był nas w stanie zagrozić, to był Tygrys P, już go nie mam. AMX, no jeżeli nas objedzie, chociaż to całkiem fajnie się obraca. W ogóle teraz nie wiem, czy jest jakiś czołg, który obraca się koszmarnie. Może Protka, no ale i stokowy jakiś czołg, tak? Bo ten stokowy, no to ja już nie będę mówił, tak? Bez załogi, bez niczego. A tutaj mamy, no, bardzo dobry DPM, wiadomo, brytyjskie czołgi, no, robią furorę po prostu. Co 3-2 sekundy strzelają po 160, peny też nie jest mało, ale na siódemki i szóstki, na ósemki troszeczkę można mi brakować. Czołgi typu IS-3, KW-4 i odmiany inne, odmiany ISA. Możemy mieć po prostu z nimi problem. T28 prototyp, tak, no policzki nie zawsze będą przebijane przez nas.
No. Ale w ogóle ja gadu gadu, a bitewka prawie dobiegła końca. Na koncie 4000 obrażeń, 5 fragów i tam był taki jeden kluczowy strzał. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, fałkę szóstego poziomu. Niestety nie udało jej się zabić, a jak możecie się spodziewać, mogło być Rosjeni. No, kolejny spoiler, ale okej. Teraz będziemy gonić się troszeczkę za AMX-em, więc ja może wam przyspieszę. Chociaż możemy jeszcze omówić wady, bo jest akurat chwila przerwy. Ten czołg lubi zbierać heczki, naprawdę. Takie czołg jak Su, jak KW2, nawet Su-100, który jest po naszej prawej, z haeczka może nam naprawdę mocno rąbnąć. Wierzę nie zawsze, ale kadłub zbiera. Wieża, jeżeli dobrze wycelujemy, wejdzie. Garnek również da się przebić, ale no wiadomo, trzeba jednak troszeczkę nacelować. Gąsienice są ogromne i nie zawsze zbierają pociski kumulacyjne, więc to też jest fajne, ale haeki, to no niestety, niestety haeki wchodzą w ten czołg. No już to mówię, ale no to jest jednak ważne. Dobra, ja przyspieszę i za chwilę do Was wracam. Jak widać, nie musieliśmy długo czekać. AMX sam nam wyjechał pod lufę, ale w ogóle kolega bardzo ładnie go wyczaił. Bo AMX było widać, że po prostu zrobi takie kółko, zamiast się gdzieś zatrzymać, poczekać chwilkę, tak, aż po prostu przeciwnicy, dla niego przeciwnicy się pogubią. Po prostu wyjechał na nas i popełnił ogromny błąd. Chciał się z nami bić. No, zrobił głupotę po prostu. On nas nie przebije od przodu, nie poradzi sobie po prostu z takim pancerzem. I właśnie w ten oto sposób mamy darmowe 1000 obrażeń, a na konto wpada 5087 obrażeń oraz szósty frag. Jak mówiłem, niestety nie udało się wbić nam Rosjanin, ale to nie medale są ważne, tylko jak gracie, jaki macie styl. Jest as pancerny, jest medal pula, stalowa ściana, duży kaliber, jest specjalista. Jak widzicie, zarobek 44 tysiące. To nie jest jakoś dużo, ale strzeliśmy trochę z golda pod koniec, bo jak widzieliście, tam kolega miał zestaw 39 APK-ów, 39 APCR-ków. No nie wiem, czy to jest jakiś dobry zestaw, ale rzeczywiście, jeżeli polosuję ósemki, pociski APCR są bardzo ważne. A my teraz już przejdziemy do drugiej powtórki, która jest na isie trzecim, mapa Kastylia. I będziemy startować z bazy południowej.
Tak, startujemy z bazy południowej i kolega będzie chciał pojechać na młynek, nie na zamek. Może to nie jest jakiś dobry pomysł, ale też nie jest zły. Dlaczego? Bo jeżeli przeciwnicy mają kiepskie czołgi albo nie pojadą w ogóle na zamek, no to po prostu przepychamy, przepychacz, jeżeli można to tak nazwać. No po prostu, jeżeli nie ma medów, nie ma kto do nas snajpić z zamku, no to czołgi ciężkie mogą naprawdę bardzo fajnie się tutaj zabawić. Mam w ogóle bardzo ładne losowanie. Jest jedna szóstka, trzy siódemki i trzy ósemki. U nich są to dwa kartofle i fałka, u nas 2 3 i CDC. Szczerze, wolałbym nasze zestawienie. Dlaczego? Po pierwsze, rosyjskie czołgi, no to wiadomo, tak, działo, pancerz, one są magiczne i zaraz się dowiecie dlaczego. Strzał z odległości 350, 370 właściwie metrów i ładne losowanie. Nie to, że trafiliśmy z takiej odległości, no ale wiadomo, że to jest radzieckie działo, tak, no to co ja tu wygaduję. Ale też może mieć parę kaprysów, jak widzieliście teraz. Gdyby pocisk poleciał tam, gdzie był nasz celownik, w idealny środek, pocisk by nie trafił. Ale działo to jest radzieckie i pocisk po prostu ma autonamierzanie, laser w dziale i trafiliśmy. Zauważcie, że w ogóle każdy pocisk, który kolega wstrzeli, trafi. Nie, że przebije, tylko trafi. Bo z tym właśnie kartoflem, który teraz wyjechał, będziemy się troszeczkę bawić. No ja mówię, no te działa po prostu są nieraz troszeczkę kapryśne. I zabieramy się za kartofla. Jednak pojawił się bardzo ładny strzał w ogóle z perkiem za 500 i gąska jeszcze dodatkowo. Kartofel bokiem przez chwilkę stał, ale czy uda nam się go przebić? Zobaczymy, pokazuje wieżę niestety, znaczy bok wieży, niestety nie przebijemy, trafimy w jarzmo, bo akurat obrócił swoją wieżę, no ale cóż, no zdarza się, tak? Sytuacja w ogóle bardzo nieciekawa, 0 do 3. Przeciwnicy mądrze pojechali. Dlaczego? Po prostu zdecydowali rozłożyć swoje siły, właściwie rozłożyć, skumulować swoje siły na prawą stronę. Kolejny strzał, który w ogóle nie mam pojęcia, dlaczego on trafił. Widzieliście chyba, że kółko celownicze. Pocisk poleciał za obszar kółka celowniczego w ten sposób. Bo gdyby poleciał w kółko celownicze, to nie trafiłby po prostu. Ale radzieckie działo, pociski latają jak chcą, przebijają, trafiają wszystko. No niestety od kartofla odbijamy się trzeci raz. Teraz Su w ogóle się pokazało. Pocisk goldowy w ogóle kolega załadował. Chciał mieć pewnie pewność, bo wiadomo, to jest kolejny radziecki czołg. On lubi sobie odbić. I w tym momencie Sytuacja jest 2 na 5, ale chyba wydaje mi się, że było 2 na 6. O proszę, bardzo ładny strzał na ślepo. Chociaż to nie musiało wejść. O, dlaczego? Kartofel nie zawsze lubi przyjmować pociski między gąsienicami. Mam na myśli tą wyższą gąsienicę i gąsienicę, która dotyka do podłoża. Tam nie zawsze wam wejdzie, no ale jeżeli macie radziecki czołg, to wejdzie, no wiadomo. Teraz jedziemy po LTTB, który zdążył się na szczęście, a może na nieszczęście wycofać. W ogóle zostawiliśmy kolegę w SU, który robi całkiem sporą robotę. Teraz Fałka mierzy w nas, ale nie, jednak zdecydowała się na SU. Właśnie mówiłem. Gdyby nie to SU, od razu wam powiem, wyciąg by się nie udał, po prostu. Dlaczego? On zrobił już przynajmniej 1500. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo odda jeszcze jeden pocisk. Kurka, zaspoilerowałem. Ale nieważne, jest wyciąg przez chwilę był chyba 2 na 6 nawet. Właśnie jak mówię, gdyby nie ta współpraca, po prostu no nie udałoby się, to nie wyszłoby. Kolega chyba teraz chce zrobić manewr obkrążający, ale kartofel się pojawia i widzicie, Su znowu przebija. Widać, że kolega ogarnia. Teraz LTTB, o proszę, przebił nas. Pewnie wycelował, albo przypadkiem trafił w przednie koło napinające i tam owszem, no mógł nas przyjść. Teraz Fałka, oj, jeżeli zbierze jej pocisk, ale co, my przecież mamy radziecki czołg. Z odległości, nie wiem ile tam było, 70 metrów? Strzał w garnek z perkiem, co to za problem, to jest radziecki czołg. Teraz strzał z Golda, o proszę, to mogło nie wejść. Powiem wam dlaczego. Kolega ma włączone automatyczne namierzanie i w momencie, kiedy chcieliśmy oddać strzał, LTTB wyjechał i celownik nam się troszeczkę przesunął, ale na szczęście zdążyliśmy strzelić. Zebraliśmy pocisk od kartofla, LTTB nas na szczęście nie przebił, T-34 nie poradzi sobie. I mamy wyciąg sam na trzech, albo właściwie chyba był sam na czterech. Strzał, bo w wieży na szczęście weszło. Tutaj koledze działo podbiło, w sensie u przeciwnika i na szczęście nie trafiliśmy. LTTB w ogóle hajkami nas strzela. I to jest najlepsze, co dla nas może być. Brak współpracy przy wyciągach. LTTB zablokował kartofla. W ogóle, no... Brak w ogóle, no widzicie, że brak współpracy. Teraz jak dobijemy kartofla, bo to jest priorytet. Na szczęście pod wieżą udaje nam się przebić. LTTB bym się nie martwił, on ma hejki, które jak widać nam nic nie robią, natomiast T34... Oj, to jest ryzykowny manewr, on może nas zabić. Może, ale na szczęście jesteśmy pierwsi. SDB się w ogóle jeszcze taranuje, myślał, że uda mu się, no ale no niestety. Kolejny strzał z HEK i tym samym wygrywamy wyciąg.
6 fragów. Prawie 6000 obrażeń. No naprawdę gratuluję po prostu. Gratuluję. I gdybyśmy udało nam się dobić w kolegę w T43, mielibyśmy Rosjeni. No ale niestety nie udało się. Możemy jeszcze sobie omówić podsumowanie. Jak mówiłem, kolega w Troll Player 99, bardzo gratulacje mu również składam, bo nastrzelał 2200 obrażeń na ósemkach i to wcale nie byle miękkich ósemkach, nie byle miękkich, nie byle twardych. Chyba tak. Mamy, no wiadomo, dwa kartofle i fałka. Ale udało się ugrać razem z kolegą, zrobiliśmy 8000 obrażeń. Rozwaliliśmy całą drużynę, no bo CDC, no co on zrobił dwa strzały, LTTB zrobił jeden, to jeszcze w ogóle chyba z Golda. Kolega w Plutonie nic, kolega w drugim Plutonie razem z Stu też nic. I VK szóstego poziomu nic. Czyli rozwaliliśmy po prostu całą drużynę. No ale ja już będę z wami się żegnał i mogę się jeszcze wytłumaczyć, dlaczego przez ten tydzień nie było odcinka. No niestety miałem bardzo dużo na głowie. W ogóle już chyba mogę wam się przyznać, że już próbowałam nagrać ten odcinek w piątek, bo akurat tam miałem godzinkę wolnego. Nie nagrało się z głosem. Niestety mikrofon miałem wyłączony. No ale cóż, zaczynamy już regularne nagrywanie, przynajmniej mam nadzieję. Ale nie będę przedłużał. Żegnam się z wami, do usłyszenia i cześć.